Football Manager 2024, kariera łowca pucharów i oczywiście Olympique Lyon, który prowadzę 27 maja roku 2029. Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale VRC i zapraszam na kolejny epizod. Emocje już troszeczkę opadły, chociaż cały czas wszyscy jesteśmy pod wrażeniem tego, czego dokonał Lyon w finale Ligi Europy. Przypomnę tylko szybko i tak troszkę nieskromnie, że udało nam się wygrać z Liverpoolem po dogrywce 1-0. Ligę kończymy na miejscu ósmym z 48 punktami, ale wobec faktu, iż wygraliśmy tą Ligę Europy, no to w kolejnym sezonie Lyon zagra w rozgrywkach Champions League. Dzisiaj podsumujemy sezon, pogadamy sobie troszeczkę o tym, co działo się w Europie i w polskiej Ekstraklasie oraz w polskiej reprezentacji. Zapraszam serdecznie. A zanim zaczniemy, to zasubskrybujcie kanał, zajrzyjcie również na nasze media społecznościowe. To jest taka mała moja prośba do Was. Oczywiście przy okazji dziękuję Wam serdecznie za wszelką aktywność, nie tylko na kanale, ale właśnie również na Facebooku, Twitterze, czy chociażby na serwerze Discord. Dobrze, słuchajcie, dobra wiadomość jest taka, że dosłownie kilka dni temu przybyło nam troszkę pieniążków. Jak widzicie, w tym momencie jesteśmy tylko 6 milionów pod kreską. Jest to zasługa tego, że w bieżącym miesiącu dostaliśmy po pierwsze bardzo wysokie premie pieniężne, to jest wysokość około 20 milionów, część z Ligę, część z Ligi Europy. No i oczywiście sponsoring, tutaj nam wpadło 27 milionów euro. Wobec tego ten przychód w tym miesiącu wyniósł 58,5 miliona euro. W tym sezonie 27 milionów, ale w poprzednim 221. I ja się pytam, gdzie są te pieniądze? Może uda się wyjść troszkę na prostą. O tym, że powiększono nam budżet płac, to już mówiłem. Budżet transferowy mamy na poziomie 6,5 miliona euro, no ale o tych rzeczach sobie podyskutujemy w kolejnym odcinku, bo ja teraz będę potrzebował troszkę czasu, żeby ten zespół przebudować. I trochę sobie o tej przebudowie pogadamy. Słuchajcie, może zaczniemy od bramkarzy. Na pewno na kolejny sezon naszym bramkarzem numer 1 będzie Michel Di Gregorio. Tu nie mam absolutnie żadnej potrzeby, żeby szukać bramkarza. Mam tylko nadzieję, że uchowamy tego gracza od kontuzji. Mamy tu również Camilo Salamankę, czyli kolejnego Argentyńczyka, plus Ivana Conana, 22-letniego Szwajcara, któremu kończy się kontrakt.
Ale nie wydaje mi się, żebyśmy ten kontrakt z nim przedłużyli. Ja zawsze sobie w takich sytuacjach sprawdzam, co dzieje się w naszych rezerwach i tutaj nie za ciekawie. To znaczy nie ma tu nikogo, chyba że ten Mathieu Patuli, on mógłby być dobrym zmiennikiem dla naszego Włocha. On w tym momencie jest wypożyczony do Burnley, do Premier League, co prawda tam za wiele nie pograł, ale generalnie może nam ten zawodnik się przydać. I to byłaby opcja ewentualna rezerwowa. Jeżeli chodzi o skład U19, tutaj mamy utalentowanych bramkarzy, ale to chyba jeszcze nie jest ten poziom, żeby ich tutaj ewentualnie wystawiać. Dobra, czyli tutaj sprawa jest jasna, jest Di Gregorio, jest Salamanca, no i jest ten bramkarz z drugiej drużyny. Środek obrony, słuchajcie. Tutaj sprawa jest taka. Mamy oczywiście Majorosa, kapitalny, fantastyczny sezon, ale wiemy, że on odchodzi do Wolverhampton. To jest w ogóle piłkarz Feyenoordu, już go z nami nie będzie. W związku z tym na środku obrony mamy Duje Caleta Kara, czy Cara, jest Emerick Etonde, który rozegrał kilka spotkań dosłownie. Mamy tu również Enzo Evangelistę, czyli naszego podstawowego środkowego obrońcę. Jemu kontrakt się kończy za 2 lata. Więc tak, na pewno Evangelista będzie naszym podstawowym środkowym obrońcą na kolejny sezon. Do tego pamiętamy, że przychodzi do nas kolega, który nazywa się Vidar Olsen z Bodo. I być może będzie to partner w obronie dla naszego Argentyńczyka. Oczywiście na ten moment nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Bo być może zrobimy jakiś transfer bezgotówkowy, czyli po prostu będziemy szukali graczy bez kontraktu. Ale to jeszcze sobie to ogarniemy. No mamy tych młodych Etonde czy Sylle, tu jakoś tam specjalnie na nich nie liczę. Po prostu w obecnej sytuacji Lyonu nie mam innego wyjścia. Prawa strona obrony. No wiadomo, że tutaj ten Dodo był naszym numerem 1 w tym sezonie. Niestety on jest wypożyczony z Realu Madryt. Jemu kończy się kontrakt w Realu w roku 2030. Zakładam, że będzie go można ewentualnie tutaj jeszcze wypożyczyć na kolejny sezon, bo wydaje mi się, że Real Madryt to tak niespecjalnie będzie chciał tutaj na niego stawiać. Tak mi coś się wydaje. Myślę, że można by było tutaj go jeszcze na kolejny sezon wypożyczyć. Pytanie, czy Real Madryt uważa, że Dodo powinien spróbować sił w innym otoczeniu.
Może i tak, może i powinien, natomiast ja bym go widział tu w przyszłości. Jeżeli nie uda nam się go tutaj jakoś specjalnie pozyskać, to mamy Wiktora Gomeza oczywiście, prawego obrońcę. No i jeszcze jest Ali Hassan, który dał asystę w meczu finałowym Ligi Europy, ale on przechodzi do klubu Metz. Czyli zostajemy jedynie z Wiktorem Gomezem. Dobra, to wszystko jest już jasne. Czyli mamy jednego prawego obrońcę, ewentualnie mógłby tutaj grać Szentów, czyli młody dwudziestolatek. Jemu się kończy kontrakt w 2031. Tak wygląda sytuacja na prawej stronie. Na lewej jest bardzo podobnie, czyli mamy tutaj Frana Garcia, 7 asyst w tym sezonie i pewnie zostanie z nami, bo nie mamy innego wyjścia i nie mamy pieniędzy, a jego zmiennikiem będzie młody Anthony Leonard. No i tyle, no i tu nie ma za bardzo o czym dyskutować. Troszkę łatwiej mamy w środku pola, gdzie gramy oczywiście dwoma defensywnymi pomocnikami. Tu akurat mamy czterech fajnych piłkarzy, tak? Wiadomo, Sumare to jest 47 spotkań, dwie bramki, jedna asysta. Gracz podstawowy, podobnie jak Sulemana, 40 występów i dwie asysty. To i ten środek pewnie zostanie, no bo też nie stać nas znowu na to, żeby coś tu zmieniać. Nawet gdybyśmy chcieli z wolnych transferów kogoś pozyskiwać, to nie mamy niestety pieniędzy na pensję. Jest tu Bernabe, który jest 28-letnim hiszpańskim piłkarzem, no i Diawara, 24-letni Francuz. Oni są graczami rezerwowymi. Więc tutaj środek pola generalnie sprawa jest prosta, łatwa i przyjemna. Odejdzie Lindström, bo to już przechodzimy sobie do skrzydłowych i już go z nami prawdopodobnie nie będzie. Aha, środek obrony, no właśnie, bo przecież my mamy tutaj, o czym zapomniałem znowu powiedzieć, mamy tego pana, który nazywa się Yannick Fayet-Valet, który od razu będzie, ja od razu go przesuwam do zespołu seniorskiego, no i on będzie po tym wypożyczeniu do Dijon, zobaczcie jego wartość, to jest w ogóle mega potencjał, on ma dopiero 19 lat. I to on będzie tym zawodnikiem, który będzie grał obok Ewangelisty, a dopiero potem będzie ten zawodnik z Bodo Glimt. Tak, ja zapomniałem o tym Fayet Valet, więc to on będzie tym podstawowym środkowym obrońcą, on i Ewangelista. Taki jest mój plan. Taki jest mój plan, jeżeli chodzi o środek obrony. Ale to jeszcze o tym sobie też pogadamy, bo będzie odcinek osobny o tym, co w ogóle jak ja to w ogóle widzę na kolejny sezon. Dobrze, boki, czyli tak, Lindström odchodzi, to jest zawodnik wypożyczony z Napoli, ale widzę, że jemu się kończy kontrakt w 2031. Czy ja bym chciał go znowu wypożyczyć? Chyba nie. Mamy tak, Adliego, który 4 gole strzelił i zanotował 4 asysty, więc na razie on tutaj z nami zostanie prawdopodobnie. Znaczy na ten moment, bo to wiadomo, że się może zmienić. No przyjdzie oferta 60 milionów i sprzedajemy. Mamy tu oczywiście Sarmiento, który kapitalnie wystrzelił pod moją tutaj wodzą i też bym go widział na kolejny sezon, to jest 6 asyst. Mamy tu również, więc mielibyśmy dwóch. No i jest oczywiście Jewremowicz, tak? 24-letni Serb, z którego też jestem mega zadowolony. 11 bramek, 5 asyst. On ma tą smykałkę do strzału, więc mamy takich naprawdę trzech konkretnych zawodników na skrzydła. Do tego jest jeszcze Alicho, który będzie znakomitym zmiennikiem, plus Husni, 24-letni Francuz, też ma kontrakt do roku 2031. Więc tutaj chyba mamy tą głębię składu. Można by było, no będę szukał jakichś fajnych, ciekawych, młodych zawodników, ewentualnie właśnie wolny transfer, no ale to zobaczymy. Co dalej? Dalej ofensywni pomocnicy. Tutaj też mamy fajną głębię, bo mamy dwóch zawodników, którzy będą ze sobą rywalizowali, czyli Czerki, no i do tego oczywiście Tahar, 21-letni Francuz. To też myślę, że spokojnie będą się uzupełniać. No i w ataku wiadoma sprawa, Sorloth, z którym podpisaliśmy kontrakt na kolejny rok. On zgodził się na obniżenie pensji. Do tego mamy tego Jonaha Kusiego Asare, ale ja nie jestem pewien, czy to jest zawodnik do Lyonu. Nawet jako zmiennik Sorlota zarabia sporo pieniędzy. Ja tu oczywiście skautowałem tych piłkarzy ostatnimi czasy. No i ja bym tu jakiś transfer poczynił, jeżeli udałoby się oczywiście jakiegoś ciekawego piłkarza sprowadzić. Myślałem o tym Chorwacie Stilinowiczu, ale to jest piłkarz Wolfsburga i tutaj nie wiem, jaka by ewentualnie wchodziła w grę opłata za tego piłkarza. Ta gra głową taka średnia, ale ma dobre wykańczanie akcji, jest wysoki. Ma dopiero 19 lat i duży potencjał. Pytanie, czy Wolfsburg w ogóle chciałby go sprzedać. Patrzcie, to są małe pieniądze, to jest mała pensja, więc ewentualnie to by można było zrobić. Nad tym na pewno mocno pomyślę. I to by był dobry zmiennik dla Sorlota. Jest tu ten Milan Adam oczywiście z Tukariczki Stanką. Jeszcze lepsza chyba opcja. Nie wiem, czy nie jeszcze lepsza opcja. On jeszcze lepiej wygląda, jak patrzymy na fizyczne i jest tańszy. Ja nie wiem, czy pan Milan Adam nie byłby lepszą opcją dla nas. Chyba tak. Chyba ja w ogóle złożę już za niego. No i kolejny piłkarz Bodo Glimt, czyli Rune Strømme. Jeszcze wyższy piłkarz. Ale wydaje mi się, że najlepszą opcją byłby ten Serb jednak. Coś mi się tak wydaje. Na pewno jest to lepszy zawodnik niż ten, którego mamy. Ile tu oni by chcieli za tego piłkarza? Tylko on ma 20 lat, on się tak już bardzo nie rozwinie. Trochę na pewno tak, ale on już wygląda ciekawie. 14 bramek zdobytych, 13 w lidze serbskiej. To są dobre liczby. Zapytamy agenta o dostępność. No to jest w zasadzie żaden pieniądz za takiego zawodnika.
Można by tu złożyć 500 tysięcy i zobaczmy 1,6. No to tu zjedziemy do miliona na pewno. Tu zjedziemy do miliona. Nie ma problemu. I myślę, że milion w gotówce za takiego piłkarza, kiedy jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji ciężkiej, sądzę, że to jest dobra opcja. Patrzcie. Sądzę, że to jest dobra opcja. 20-latek, młodzieżowy reprezentant Serbii. Piłkarz, który już zdobył 20 goli w lidze serbskiej. W zespole, który jest na miejscu piątym. Ja myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Prowadził go Jokanović, uznany trener na wschodzie Europy. Też prowadził Sheffield przez chwilkę. Ja myślę, że to jest dobra opcja. Zobaczymy jeszcze, co dalej. Co dalej z tymi transferami, ale już o tych transferach to sobie pogadamy oczywiście w następnym odcinku. Słuchajcie, to jest sprawa Lyonu, więc jakby chyba te podstawowe elementy są nakreślone. To się wszystko oczywiście może delikatnie zmienić, ale po to mamy czerwiec i lipiec i sierpień i te okienka transferowe, żeby działy się rzeczy. Generalnie sezon fantastyczny. Generalnie sezon wybitny. Startowaliśmy na miejscu 16, kończymy na miejscu 8 i jako zwycięzcy Ligi Europy. Lepiej by tego nie można było sobie wypisać w scenariuszu. No i no, nie ma jakby słów na to, po prostu sezon wybitny. Okej, zerknijmy sobie, co działo się, a może najpierw w Polsce. Rzućmy sobie okiem, jak wygląda w tym momencie polska Ekstraklasa. Słuchajcie, Lech Poznań wygrywa, Raków na drugim miejscu, na trzecim Cracovia, na czwartym Śląsk, Wrocław, Legia dopiero ósma. Radomiak 10, spada Jagiellonia, Podbeskidzie i Stal Rzeszów. Królem strzelców niejaki Wilk Brahms z ŁKS Łódź, 27-letni Meksykanin, były piłkarz, między innymi Deportivo Guadalajara. ŁKS na miejscu szóstym, więc bardzo, bardzo wysoko. Słuchajcie, tak wygląda w tym momencie nasza ekstraklasa. Natomiast jeżeli chodzi o reprezentację, skoro już tutaj jesteśmy, to nasza reprezentacja w tym roku, a w zasadzie w poprzednim, zaczęła rozgrywki oczywiście Ligi Narodów, ale wcześniej były Mistrzostwa Europy, gdzie mieliśmy w grupie Walię, z którą przegraliśmy, Ukrainę, z którą przegraliśmy, ale wygrywamy z Hiszpanią. No, widzimy, że jednak to nic nie daje. Potem mamy Dywizję Narodów, z której udaje nam się nie spaść. Spadają Czesi, więc trzymamy się w tej najwyższej dywizji. No i rozpoczęły się eliminacje do Mistrzostw Świata. 3-0 Cypr, 0-0 Grecja, strzela wciąż Ariel Mosór, Krzysztof Piątek i oczywiście Filip Rejczyk, który w tym momencie jest we Fiorentinie. A tak wygląda nasza reprezentacja, więc Bułka, Grabara, Tobiasz to są bramkarze, Tobiasz w Porto, ale interesuje się nim Real Madryt, nie dziwię się, to jest topka, to jest Wonderkid.
Mamy piłkarzy Cagliari, Southampton, Bournemouth, Aston Villa. Tu jest oczywiście Matty Cash, Patryk Peda, który gra dla Monaco. Monaco jest bez trenera. Mówiłem o tym, że będą problemy. Chrupała, Kiwior w Newcastle, a interesuje się nim Aston Villa między innymi. Krzyżanowski, Legia Warszawa. No to byłby ciekawy na pewno transfer, gdybyśmy mieli pieniądze. Bartosz Lauryn to jest Pogoń Szczecin, też ciekawa opcja. Clermont Foot chce tego piłkarza, ja sobie go sprawdzę, bo to jest w ogóle gracz, który mógłby biegać po lewej stronie. O, ciekawe, ciekawe. Jak gra w reprezentacji, to musi być spory potencjał, od razu scouting. Zieliński, Alfaja, ale już ma 35 lat, więc pojechał sobie zarobić. Mamy oczywiście Rejczyka, o którym mówiłem, Cyfert niejaki z Lecha, też może być fajny talent. No, Midtjylland, Liverpool City, o Jezu, raport. Ja nawet nie wiem, czy to jest potrzebny raport. Czy ja tego piłkarza od razu bym nie kupował. Zalewski, Kozłowski, Roma Brighton, Fenerbahce Szymański, Kamiński, Wolfsburg, Wasilewski niejaki z Nordsjælland, to jest Newgen. Mamy Białka z Fenerbahce, Piątka z Zenitu i Szymona Włodarczyka, który gra dla Wolfsburga. Tak wygląda reprezentacja Polski. No ale przejdźmy już do najlepszych lig na świecie. No, Ekstraklasa wiadomo, ale już ją sprawdzaliśmy. Teraz zerknijmy sobie na Premier League. Premier League wygrywa Chelsea. To o tym mówiłem, 9 ekip w europejskich pucharach. Spada Everton, to jest spora sensacja. Coventry i Leeds United. Leicester się utrzymało, Arsenal trzeci, City drugie. Ivan Ferguson królem strzelców. Phil Foden, Bukayo Saka i Kulusevski najlepszymi piłkarzami. Florian Wirtz <clears throat> w końcu doczekał się porządnego klubu w Premier League. Dalej mamy oczywiście Ligę Hiszpańską i Ligę Hiszpańską wygrywa Real Madryt po raz piąty z rzędu. Barcelona, Atletico, Athletic Bilbao. Tu nie ma jakby wielu sensacji. Vitor Roque z Barcelony królem strzelców, fajnie się rozwinął, a Bellingham najlepszym piłkarzem. Zresztą dalej jest Vinicius i Lamine Yamal, który ma dopiero 21 lat. Dalej mamy Włochy i Włochy wygrane przez Inter. Juve, Napoli, Lazio, Milan, Lecce, taka jest kolejność. Lecce miejsce szóste. To spora niespodzianka. Vlahović oczywiście królem strzelców. Bundesligę wygrywa, a jakże Bayern Monachium po raz nie wiadomo który z rzędu, prowadzony przez Matthiasa Dama. Spada Hamburg i Darmstadt. No i ten Estevao, którego ja też obserwowałem swojego czasu, kiedy byłem jeszcze w Feyenoordzie. O, jest to grajek, więc... No i Kamiński w ogóle pod względem średniej oceny jest na drugim miejscu. To bardzo, bardzo dobra informacja. Ligę wiemy wszystko. Holandia oczywiście wygrywa Feyenoord, a tutaj się nic nie zmienia. Esposito królem strzelców, tutaj się nic nie zmienia. Ale spora szansa, że on w tym sezonie odejdzie. Gdybym ja tutaj jeszcze był menadżerem Feyenoordu, to bym na pewno go Nie puścił. <clears throat> Co mamy dalej? Dalej mamy Ligę Portugalską i tą Ligę Portugalską wygrywa Porto, Turcję wygrywa Galatasaray, Belgię wygrywa, tabela mistrzowska jest potrzebna Genk, Anderlecht dopiero czwarty, no i Austria, 10. liga w Europie, tutaj tą ligę wygrywa Red Bull Salzburg. No i czas na europejskie puchary, bo to jest rzecz bardzo istotna dla nas. Liga Konferencji, słuchajcie, Liga Konferencji w finale Freiburg przegrał z Brighton, czyli mamy kolejnego zwycięzcę z Anglii, ale co warte uwagi, w półfinale grała Legia Warszawa. Nie dała rady Freiburgowi, ale i tak daleko doszli. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, słuchajcie, to Ligę Europy wygrywa Lyon, rzecz jasna, po wygranej z Liverpoolem w podogrywce zresztą, więc tutaj Anglikom się nie udało, natomiast wiemy, że uda im się w Champions League, bo jak pamiętacie, tam był finał Chelsea-Arsenal. No i wygrywa Arsenal. Drugi raz z rzędu Arsenal wygrywa Champions League. To jest niebywały sukces ekipy Luisa Enrique. Także fantastyczna sprawa. Gratulacje dla Arsenalu. No i rzecz jasna zerknijmy sobie jeszcze na nagrody, bo to też dość istotne. Może zacznijmy od najlepszego golkipera, to jest za rok 2028 Thibaut Courtois z Realu Madryt. Złota rękawica Marc-André ter Stegen z Barcelony. FIFA Best Man Player Kylian Mbappé, FIFA Best U21 Lamine Yamal, FIFA Pro Player of the Year Kylian Mbappé z PSG, Team, czyli jedenastka roku, czyli Courtois, Davies, Diomande, Saliba, Koundé, Kimmich, Frenkie de Jong, Mbappé, Bellingham, Saka i Haaland. Goal 50 Rashford, ok, 22 bramki. Mamy tu również Next Gen, czyli Liam Dirix z Feyenoordu, którego kto znalazł? Ja. <laughs> I tu go sprowadziłem. Fajna sprawa. I mamy oczywiście złotą piłkę dla Kyliana Mbappé za 2027-2028. W Europie też są nagrody przyznawane troszkę inne. Nie wiem, czy one już zostały przyznane. Tak, najlepszy piłkarz Europy to jest Mbappé za sezon poprzedni oczywiście jeszcze. Złoty but to jest Duszan Vlahović, który z 48 tutaj, z tym wynikiem 48, chociaż daleko mu do Messiego, wygrał tutaj tego złotego bucika. I złoty chłopiec Nico Petio z Porto. No, fajny Newgen. No i to w zasadzie by było na tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o te podsumowania. Ja teraz pracowity okres, czyli czerwiec, gdzie muszę absolutnie jak najszybciej ogarnąć ten zespół, czyli właściwie tak, napastników byśmy mieli, bo by przyszedł prawdopodobnie ten Serb.
Może któregoś z Polaków byśmy ściągnęli, tych dwóch, których teraz ja skautuję. Obrońców będziemy mieć. Może ewentualnie prawy albo lewy obrońca się by przydał. No, musimy jakby rzeźbić, bo budżetu transferowego nie mamy go, tak? Nie liczymy go w ogóle, tak jakby go nie było. Natomiast no budżet płac, no jest ten bufor 300 tysięcy euro, ale to też nie jest za dużo. To też nie jest za dużo. Może ktoś odejdzie, nie mówię, że nie, jest zainteresowanie paroma piłkarzami, więc tu ewentualnie można by było na to liczyć, ale to rzecz jasna zobaczymy. Cieszę się, że Aleksander Sorloth zostaje z nami, bo wpasował się w tą taktykę idealnie. Dobrze, to by było na tyle, słuchajcie. Dziękuję serdecznie za odcinek. Widzimy się już niebawem w kolejnym, no i kontynuujemy tą przygodę w Lyonie, bo jest naprawdę ciekawie. Nawet jakbym dostał jakąś ofertę teraz, to absolutnie bym tego Lyonu nie zostawił. Chociaż widzę, że Milan jest bez trenera. To by mnie mogło tutaj ewentualnie skusić, ale nie teraz, może za 2 lata. No i to, o czym mówiłem, czyli Monaco. Monaco też jest bez szkoleniowca. No, 7. miejsce, tak? Pamiętajmy o tym, że jak ja przychodziłem do Lyonu, to oni byli na 4. miejscu chyba. Teraz są na 7. Spory problem. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia, dużo zdrówka. Cześć!